Czy kobieta jest w stanie uszczęśliwić mężczyznę? Tak. Pod warunkiem, że to będzie co chwilę inna kobieta. Ha, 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 ha! Wiem, że tego chcieliście usłyszeć, ale teraz tak na poważnie. To, że będziesz dużo bzykał, nie sprawi, że wszystkie twoje problemy znikną. Coś o tym wiem. I potwierdzi ci to każdy, kto ma naprawdę duże sukcesy. Ja oczywiście tak słyszałem, ja tylko książki czytałem, wiesz, ja w ogóle się nie znam na kobietach, to, że od 2008 roku pomogłem setkom mężczyzn osobiście, spędziłem tysiące godzin szkoląc ludzi, to czasem to jest wszystko fake, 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 fake. Kobieta taka, wiesz, nie sprawi, że twoje życie, wiesz, taki sukces nie sprawi, że twoje życie będzie lepsze. Tylko ty możesz to zrobić tak naprawdę. Tylko ty możesz to zrobić. Twoje szczęście zależy tylko niestety od ciebie. Twoje poczucie szczęścia jest kwestią twojego myślenia, a nie tego, czy masz kobietę, czy nie masz kobiety. Po prostu, więc się tak nie napinaj, że musisz mieć jakąś jedną konkretną kobietę, żeby być szczęśliwym, bo to ci nic nie da. A często niestety chcecie, żeby ktoś potwierdził wam waszą wartość. Pokazał, że jesteście godni miłości. Ja to rozumiem, ja to rozumiem. Rozumiem, jak to działa, ale to nie znaczy, że to akceptuję. To toleruję, w sensie nie biorę tego do siebie, to naprawdę nie działa, bo widzisz, jeżeli naprawdę ci się marzy styl życia playboya, no musisz być świadom tego, że wiele twoich relacji się zakończy. I że jest dużo fajnych, naprawdę fajnych, wspaniałych kobiet. I może być tak, że tobie się naprawdę ktoś tam, wiesz, spodoba na dłużej. Ale pewne rzeczy się zmieniają. Najgorzej to zrobić z baby swój totem, talizman, amulet. Najgorzej. Kobieta nie jest w stanie się uszczęśliwić. No chyba, że przyprowadzi dwie koleżanki. Ha. Ale to takie szczęście krótkotrwałe. Ale czy mniej cenne? Dobra. Tylko poważne związki, tylko poważne związki, pamiętaj. Pamiętaj. Tylko poważne związki.